Dziś prawdziwy powiew lata tej jesieni, a wszystko za sprawą wyżu i cieplejszego powietrza. Waldemar Dolecki, dobry wieczór. Wyż w ciągu najbliższej doby przesunie się nad Finlandię, ale wciąż będzie wpływał na pogodę w kraju. Jedynie na krańce zachodnie nasuwać się będzie zatoka niżowa z niezbyt aktywnym frontem atmosferycznym, stąd tam spodziewany przelotny deszcz. Wciąż płynąć będzie do nas ciepłe powietrze z południa. W nocy pogodnie, a więcej chmur jedynie na południowym wschodzie i Pomorzu. W wielu miejscach będą się tworzyć mgły, a nad ranem termometry pokażą od 5 stopni w Podlaskiem do 13-14 na zachodzie i nad morzem. Jutro po ustąpieniu mgieł dużo słońca. Dopiero po południu na krańcach zachodnich i południowo-zachodnich będzie się chmurzyć i tam spodziewamy się przelotnych opadów deszczu. Nadal ciepło od 16 stopni w Białymstoku i Suwałkach do 19-20 w centrum i 23 we Wrocławiu. Wiatr jedynie na północnym wschodzie chwilami silniejszy, a ciśnienie stabilne 1010 hektopaskali. Wtorek i środa z niewielkim deszczem na zachodzie i jeszcze ciepło do 21 stopni na południu. W kolejnych dniach popada dla odmiany na wschodzie, ale już ochłodzi się, będzie od 11 do 17-18 stopni. Poprawa pogody na weekend, cieplej i sporo słońca, ale silniejszy wiatr. W następnym tygodniu, proszę Państwa, spodziewamy się więcej deszczu i stopniowego ochłodzenia. Dobrego wieczoru, do zobaczenia.